Dlatego obok wielkiego znaku niewiasty obleczonej w słońce ukazuje się również znak czerwonego smoka, starodawnego węża i szatana, który teraz ujawnia się z niezwykłą mocą. Przypominam, 96 rok. Co się wtedy wydarzyło w Polsce? Pan Kwaśniewski przejął władzę. Unia Wolności, liberałowie wyszli na piedestał dzieci. Poczwarki okrągłego stołu osiągnęły wszystko. Zdobyły tę władzę niedemokratycznie, zmieniając wyniki wyborów. Mam świadectwo już nieżyjącej kierowniczki komitetu wyborczego z tych jechała z wynikami całego miasta. Miasto ma ponad 100 tysięcy ludzi. W lesie pszczyńskim wyjechały samochody, wzięły protokoły spisanych z wyborów, dały swoje i pod karą śmierci kazały jej milczeć. Przed śmiercią to powiedziała. Czyli to niedawno, to wszystko w wolnej Polsce, pamiętajcie. To skoro tak było na Śląsku, w centrum, to co było dopiero na prowincji, dzieci? Wszędzie wszystko zmieniali. Przypominam, Matka Boża mówi, smok starodawny ukazuje się i ujawnia się z niezwykłą mocą. Co wy myślicie? Że duch komunizmu z Polski poszedł? <laughs> Gdzie wy żyjecie? Zmienili tytuły, prawa własności, nazwy. I rytmicznie co parę miesięcy zmieniają się z Partii Demokratycznej na Unię Wolności. Z Unii Wolności na Platformę Obywatelską. A później się przepoczwarczę, bo tak najnowsze to nie pamiętam. Pan Petru, jak się nazywa ta partia?
Nowoczesna.
Nowoczesna. A później będzie świątobliwa. <laughs> Żebyście wiedzieli. To się nic nie zmieni. Wydaje się, że wielki smok osiągnął zwycięstwo, bo doprowadził ludzkość do zbudowania cywilizacji bez Boga. Osiągnięto to perfekcyjnie. W Polsce ma to w znakach chyba najwięcej osiągnęli. Mówię wam, byłem przedwczorem w Makowie na poczcie, wisiał krzyż po remoncie. Gdzie go panie macie? U siebie w Kanciapie. Bądźcie spokojni. Cywilizacja bez Boga, żadnego znaku Boga nigdzie pośród nas. My Polacy jesteśmy przesiągnięci duchem liberalizmu francuskiego, rewolucji francuskiej, więc jesteśmy gorliwsi niż oni w pokazywaniu, że Bóg nam jest niepotrzebny. We wszystkim udajemy nasza pobożność, dzieci.
This goes back to ancient Babylon, that structure. But in order to keep their power, in order to keep their supernatural knowledge, because they did get supernatural occult knowledge that's transcendent of normal human intelligence. They received supernatural occult knowledge at Babylon. But to preserve their power, this elite, through mankind's histories, has had to like smuggle that truth through secret societies like Skull and Bones and Bilderberg Group to one degree or another.
Rosicrucians a few hundred years ago.
Exactly.
Ogłosiły jakieś wyniki cząstkowe. Nie muszę Państwu opowiadać, co się dzieje, bo pewnie wszyscy widzą, chociaż niektóre rzeczy wszystkim umykają. Dlaczego twierdzę, że wybory zostały sfałszowane? Chociaż nie mogę wskazać przez kogo, nie mam dowodów, nikogo nie złapałem za rękę. To też jest ciekawe, bo argumentacja autorytetów władzy, powiedzmy szczerze, lizusów rozmaitych medialnych, którzy teraz bardzo uaktywnili, no bo wszystkie ręce na pokład, jest kryzys władzy, trzeba ją wspierać, trzeba jej kadzić, trzeba jej bronić. No ich argumentacja jest taka, że metaforycznie wygląda jakby tak, jakbyśmy znaleźli trupa na ulicy i ten trup ma dziurę w głowie i to jest dziura po kuli. A oni chodzą i mówią, nie wolno twierdzić, że było jakieś morderstwo. To jest pogrążanie się w odmętach szaleństwa, mówić, że było jakieś morderstwo na naszej ulicy. Jak możecie tak mówić? Przecież żeście nikogo nie złapali za rękę. Nie możecie wskazać mordercy, nie możecie nawet narzędzia zbrodni pokazać, więc jak można mówić, że było morderstwo? Otóż można mówić i trzeba mówić, bo trup leży i ma dziurę w głowie. A tym trupem i tą dziurą w głowie są te wyniki, które mimo awarii systemu informatycznego zostały poujawniane. No i co się okazuje? Że mamy komisję wyborczą, jedną, drugą, trzecią powiatową, gdzie w tych samych wyborach do Rady Gminy mamy 1%, 2% głosów nieważnych, a do Rady Powiatu i do Sejmiku Wojewódzkiego 30, 40% w niektórych okręgach, obwodach, w niektórych 25%.
W wyborach europejskich, w tych samych komisjach, <clears throat> margines głosów nieważnych <clears throat> to było około 1,5%. I co się stało? Nagle tak ludziom odebrało rozum, w tym głosujących w tych komisjach, że oni nie są w stanie krzyżyka zakreślić? Wcześniej umieli, teraz nie umieją. Ktoś na Twitterze wrzucił mi dane z 1922 roku. 33% analfabetów było wtedy w Polsce. Frekwencja w wyborach 69%, a głosów nieważnych było poniżej 1%. No niewątpliwie żeśmy skretynieli trochę w tym PRL-u, ale żeby aż tak zdebilnieć, to to jest jednak mało prawdopodobne. A tym bardziej, żeby aż tak skretynieć w ciągu roku od wyborów europejskich. Dlaczego wtedy było 1% głosów nieważnych, 3% głosów nieważnych, a teraz jest 20, 30, 40? Nie? I teraz pytanie, jak sobie z tym poradzimy? Bo jak sobie z tym nie poradzimy, to ktoś może spytać, czy przypadkiem nie tak wyglądała Polska w przededniu rozbiorów. A ja jako publicysta zainteresowany historią powiem Państwu, dokładnie tak właśnie wyglądała. Czego się nie tknięto, to się sypało, rozpierniczało, jakiś magnat miejscowy rządził wszystkim, jakieś sitwy były ponad wszystko, prawo nie istniało, można sobie było wyrokami sądowymi podbijać kierezję, a wszelkie <laughs> afery po prostu były na porządku dziennym i wszyscy uważali, że nic się z tym nie da zrobić.
Wpadły mi w ręce postanowienia podjęte na międzynarodowym spotkaniu masonów w XIX wieku. I właśnie na tym zjeździe międzynarodowym masonerii postanowiono: my Kościoła nie rozwalimy przy pomocy rozumowania. Rozwalimy Kościół przy pomocy korupcji obyczajów. Wtedy postanowiono propagować rozwody, aborcję, homoseksualizm, pornografię, radykalny feminizm, używki wśród młodzieży, eliminowanie krzyża z przestrzeni publicznej. Proszę bardzo. Z tym wszystkim mamy dzisiaj do czynienia w całej cywilizacji europejskiej. To, co się dzisiaj robi, to nie jest wymysł Niesiołowskiego czy innego półgłówka. To jest plan przygotowany od dziesięcioleci. Kobieta.
W 1880 roku jeden z parlamentarzystów francuskich w parlamencie powiedział: musimy odebrać Kościołowi kobiety. Kto ma władzę nad kobietą, ma władzę nad całym społeczeństwem. Demoralizacja kobiet. Dzisiaj na każdym kroku. Ideologia gender, którą papież Benedykt XVI w jednym z swoich ostatnich przemówień pożegnalnych powiedział, że stanowi największe zagrożenie dla dzisiejszej ludzkości. Najwspanialszy zamysł Boga zrealizowany w całej rzeczywistości to jest stworzenie człowieka w jego zróżnicowaniu płciowym jako mężczyzna i kobieta. Przyszłość naszej cywilizacji, w ogóle przyszłość ludzkości zależy od właściwie kształtowanych relacji między mężczyzną a kobietą. Proszę, w którym znalazły się między innymi słowa. Powtarzam, człowiek, który był członkiem przez 30 lat masońskiej organizacji i przez kilkanaście lat miał w swoim ręku władzę absolutną nad włoską masonerią. Napisał słowa: <clears throat> w gruncie rzeczy za to zaręczam wolnomularstwo najsłuszniej nazwać by można religijnym związkiem. Jego celem jest zniszczenie wszystkich religii, a przede wszystkim religii katolickiej, aby zająć jej miejsce i sprowadzić rodzaj ludzki do pierwotnego pogaństwa. Masoneria <clears throat> nie pojawiła się spontanicznie i przypadkowo w obrębie chrześcijaństwa. Powołały ją celowo do istnienia <clears throat> określone kręgi antychrystów. Zależało im bowiem na dokonaniu duchowego i politycznego przewrotu, by zgodnie z ich zamysłami wyzwolić świat spod panowania Boga i zbudować na ziemi królestwo szatana.